Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj temat o tym, dlaczego tak trudno namówić klientów na testy w małych projektach. Co to jest mały projekt? Dla ustalenia uwagi, mały projekt, na którym ja dzisiaj się będę skupiał, to są projekty od pięciu tysięcy do piętnastu tysięcy złotych, czyli takie projekty typu napisanie strony jakiejś małej statycznej, wdrożenie małego sklepu internetowego, napisanie stron firmowych plus zaprojektowanie na WordPressie. Te, tego typu projekty małe, webowe, od pięciu do piętnastu tysięcy. Dlaczego te projekty są rzadko testowane? Dlaczego ciężko sprzedać testy? No to dwa argumenty, jakie przyszły mi do głowy. Może być tych argumentów więcej, więc zapraszam do komentowania. Jeżeli znajdziecie jakieś inne argumenty jeszcze, chętnie też z nimi podyskutuję. Pierwszy argument, jaki przyszedł mi do głowy, to to, że zwykle w projektach mamy stosunek ilości testerów do deweloperów jeden do trzech, jeden do czterech. To jest taki zdrowy stosunek w, w projektach. Więc jeżeli sobie wyobrazimy mały projekt, czyli projekt powiedzmy WordPressowy, który trwa miesiąc, maksymalnie półtora, czyli powiedzmy cztery do sześciu tygodni, pracy tak naprawdę jednego, jednego dewelopera plus grafika, albo nawet jednego grafika, dewelopera, designera, U X-owca, bo są też takie mikrofirmy, w których jeden człowiek robi to wszystko. Miesiąc pracy tego człowieka, to jakby miał zatrudnić do tego testera, no to do tych czterech tygodni, jeden do trzech, jeden do czterech, to tak naprawdę wyszłoby od jednego do półtora tygodnia pracy testera. No pytanie, czy opłaca się zatrudniać testerów, jeżeli mieliby pracę jeden tydzień albo półtora tygodnia w miesiącu. No, generalnie pewnie się nie opłaca. I jakie są wobec tego rozwiązania tego problemu? No, najczęściej, jeżeli to robi jednoosobowa firma, no to nie testuje, daje klientowi stronę taką, jaka jest i, i już. Ewentualnie może być tester na część etatu w projekcie, ale to w większych firmach. Tak, jeżeli firma ma kilku deweloperów, jeżeli tych projektów jest cztery, pięć naraz, czy trzy, cztery naraz, powiedzmy, żeby były zachowane proporcje, no to na te trzy, cztery projekty jeden tester wystarczy. I tutaj zwracam uwagę, to dla tych, którzy znają I S T Q B, i model V, że tak naprawdę w tych projektach potrzebne są tylko testy systemowe i z grubsza testy akceptacyjne. Jeżeli stawiamy system na WordPressie, no to co potrzebujemy? Testów integracyjnych nie potrzebujemy, testów jednostkowych zasadniczo nie potrzebujemy, chyba że dopisujemy jakieś własne kawałki czy własne integracje, no ale wtedy projekt nie kosztuje, nie kosztuje pięć tysięcy. I Druga, drugi sposób, w jaki to rozwiązywane są testy w takich małych projektach, no to inne role projektowe. Miałem ostatnio okazję rozmawiać z kilkoma przedsiębiorcami, którzy tworzą sklepy internetowe i właśnie robią tego rodzaju projekty. I oni od Amber Teamu nie kupią testów, tak, bo nie dołożą, nie dołożą dodatkowej kasy, klient nie dołoży dodatkowej kasy do tego, co już im daje. Oni się tą kasą, którą zarabiają, też z nami nie podzielą, bo przy tych kwotach tej kasy marżowej nie ma, nie ma za dużo. I jak oni sobie radzą? No radzą sobie na przykład tak, że u nich testują analitycy albo testują designerzy. Przeklikają stronę, spojrzą, ok, zgadza się, wszystko jest równo, z tej strony można na tą przejść, tutaj jakiś formularz, dobra, formularz daje się wypełnić, więc generalnie jest ok, więcej testów nie ma. Czasami też testują ludzie sprzedający, ludzie od obsługi klienta. I nie ma w takich projektach, pewnie raczej nie będzie zawodowych testerów. I to jest jeden argument. Zapraszam jeszcze raz do komentowania. Drugi argument, jaki chciałbym Wam dzisiaj przedstawić, jest troszeczkę, troszeczkę poważniejszy i zahacza o biznesową opłacalność testowania. Biznesową opłacalność testowania, czy opłacalność testowania liczymy na taką metodyką, która się nazywa koszty jakości, Costs of Quality. Ta metodyka dzieli koszty związane z jakością, z nakładami na utrzymanie jakości, podwyższenie jakości na cztery części. Po lewej mamy tę część taką kontrolną, czyli zapobieganie i ocenę, tak, zapobieganie błędom, ocenę jakości, a po prawej mamy taką część związaną z awariami, czyli z tym, co zostało znalezione, co było nie tak wyprodukowane. Oczywiście idealnie by było, gdyby to zapobieganie błędom było stuprocentowo skuteczne i moglibyśmy nie testować, nie byłoby, nie byłoby żadnych awarii. No ta, tak niestety nie ma. Jak się podchodzi do biznesowej wartości testowania? Jak będziecie rozmawiali z klientami, to klientowi się tłumaczy najczęściej taki mechanizm. Kliencie, Wejdź mocniej, zainwestuj w ocenę jakości, czyli w testy, przeglądy, audyty procesów, czy to testowania, czy to kodowania, czy instalowania oprogramowania. Wtedy oczywiście, jak zainwestujesz, wzrosną koszty. To jest ta czerwona strzałka tutaj. Skoro zainwestujesz, no to również w takim wypadku będą wcześniej wykrywane błędy. Tak, no bo skoro testerzy w, jeszcze przed wypuszczeniem na rynek, wypuszczeniem na produkcję znajdują błędy, no to te błędy znalezione tutaj wchodzą w koszty awarii wewnętrznych, czyli znalezionych jeszcze u producenta. Wtedy koszty awarii wewnętrznych, czyli koszty poprawek i tu oprócz poprawek jeszcze oczywiście koszty retestów, one rosną. Ale co maleje? Maleją koszty awarii zewnętrznych, czyli te koszty, które widzi klient, widzą użytkownicy klienta. I w dużych projektach, w projektach typu, nie wiem, mObywatel, w projektach typu ZUS, w projektach bankowych, w takich projektach, w których jest wielu użytkowników i wpływ awarii na produkcji jest duży, na biznes, na obsługę klienta, to rzeczywiście opłaca się inwestować w testy, dlatego że te awarie zewnętrzne, które przejdą do awarii wewnętrznych, tutaj będą dużo tańsze w naprawie. Będą miały dużo mniejszy koszt, dużo, dużo mniejsze ryzyko, wobec tego opłaca się błędy znajdować wcześniej. Jak jest z kolei w małych projektach? W małych projektach, w takich projektach webowych, niestety nie ma już tej przewagi kosztów awarii, czy wielkości kosztów awarii zewnętrznych nad awariami wewnętrznymi. No bo tak, co tutaj mamy? Mamy WordPressa, mamy klienta, który ma stronę. Ta strona powinna sprzedawać. Jeżeli klient znajdzie jakiś błąd albo użytkownik, klient klienta znajdzie błąd, no to wtedy zgłasza go, błąd jest szybko naprawiany, no bo to jest aplikacja webowa, którą się deployuje bardzo szybko, jedna zmiana, cyk, cyk, już formularz jest naprawiony. Albo już certyfikat jest wgrany, na przykład, tak, jak się certyfikat kończy, certyfikat się skończył. Dlatego przesuwanie awarii zewnętrznych do awarii wewnętrznych nie niesie ze sobą aż tak wielkich korzyści. Tak naprawdę i tak te awarie trzeba będzie naprawić, i tak będą to robili ci sami ludzie. I dokładając koszty testowania, tak naprawdę tylko dokładamy koszty testowania i wielkiej, wielkiego zysku biznesowego, tak tutaj Przez to, że znajdziemy wcześniej błędy? Nie ma. Dlatego, tak mi się wydaje, bardzo ciężko jest namówić klientów, którzy robią małe projekty, na to, żeby dołożyli testy do małych projektów, no bo, bo nie ma, jest małe ryzyko i są małe koszty. Tyle ode mnie dzisiaj. To są dwa argumenty, które przyszły mi do głowy, takie chyba najsensowniejsze i, i, i najbardziej tłumaczące tak podejście ludzi, którzy tak naprawdę nie znają się na informatyce, a chcą zainwestować w stronę czy w sklep internetowy i nie rozumieją procesów I S T Q B, nie rozumieją procesów testowania, nie rozumieją procesów produkcji. Oni chcą mieć wyniki. Jeżeli dla nich zapłacenie mniej daje zasadniczo ten sam efekt jakościowy, czy albo prawie ten sam efekt jakościowy, no to po co, po co mają płacić? Także tyle ode mnie dzisiaj. Jeżeli macie jakieś komentarze, to zapraszam. Jeżeli macie jakieś pytania, to też zapraszam do zadawania pytań albo tutaj, albo, albo na YouTubie, albo na LinkedInie. Bardzo chętnie odpowiem. I jeszcze na sam koniec szybko zaproszę na szkolenia. Dzisiaj seria szkoleń zaawansowanych, szkolenie analityka testowego szóstego ósmego sierpnia prowadzone przez Asię Kazun, serdecznie polecam. Szkolenie zaawansowane technicznego analityka testów dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia prowadzone przez Adama Romana, też bardzo serdecznie polecam. I, przepraszam, jedno szkolenie, które nie jest zaawansowane, C T F L w nowej wersji cztery zero, też od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia prowadzone przez Lucjana Stapa. Wszystkie szkolenia są prowadzone zdalnie. Zapraszam. I ode mnie na dzisiaj tyle.